Cześć, witajcie na kanale DropBeast. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać taki pomysł, dać Wam na to, jaki sklep możecie otworzyć, jakie produkty możecie sprzedawać w internecie, na OLX-ie, na Allegro, na eBayu, na Amazonie czy gdziekolwiek indziej. No i właśnie takim pomysłem, ten pomysł biorę ze sklepu satechi.net. Za chwilę pokażę Wam, jak ten sklep sobie radzi w internecie, jak sprzedaje, jakie są jego zyski. Natomiast właśnie wygląda to on mniej więcej tak. Bardzo fajny design tego sklepu, widać od razu jest pop-up, gdzie możemy wpisać swój e-mail, dostaniemy 10% off, 10% zniżki, natomiast oni mają nasz e-mail i będą mogli do nas docierać. Widać, że te produkty, które trendują, które się sprzedają, no to są właśnie te, czyli między innymi tutaj jest ładowarka taka bezprzewodowa, ogólnie ładowarki z tego co widzę takie dosyć fajne. I jak możemy zobaczyć, to mają bardzo dużo produktów w swojej ofercie, między innymi właśnie takie związane, ogólnie bardzo fajny design jest tych produktów, tego sklepu, produkty związane właśnie z telefonami, ogólnie z akcesoriami do telefonów. Między innymi właśnie takie ładowarki, to się dosyć dobrze aktualnie sprzedaje na rynku, szczególnie te ładowarki właśnie bezprzewodowe, bądź takie właśnie małe ładowarki, gdzie można je wpiąć sobie do telefonu, do tyłu telefonu i sobie normalnie robić, co się chce na tym telefonie, a to nie przeszkadza nam w użytkowaniu, lub te właśnie wireless, czyli bezprzewodowe właśnie ładowarki, więc jest to jak najbardziej dobry pomysł. Jeżeli chodzi o właśnie ten sklep internetowy, to zaczynał jako sklep dropshippingowy. Oczywiście w 2005 roku został założony, więc to był najlepszy czas, żeby wejść na to, żeby wejść w dropshipping, natomiast kolejnym dobrym momentem jest właśnie dzisiaj, dlatego zachęcam oczywiście. Aktualnie zatrudnia od 10 do 50, 10 do 50 pracowników. Natomiast jeżeli chodzi o sam sklep, to ściąga on 165 tysięcy wizyt, 170 wizyt tysięcy, taki przedział między 160, 150, 150 a 170 tysięcy wizyt miesięcznie, więc ten sklep może zarabiać około od 50 tysięcy dolarów do 100 tysięcy dolarów miesięcznie, więc jak najbardziej jest to dużo. Głównie jego traffic pochodzi z United States, czyli z Ameryki, natomiast co jest ciekawe, to właśnie głównie z wyszukiwania pochodzi, czyli z Google najpewniej pochodzi 54% jego trafiku, czyli wizyt, 24% pochodzi direct, czyli od razu ktoś wpisał. Więc jak najbardziej to jest ciekawe. 95 organic, top 5 organic keywords, można ich wyszukać, między innymi jak ktoś wpisze takie ładowarki, tutaj to pokazuje się ta strona.
I widać również, że prowadzą jakieś paid, jakieś płatne promocje, natomiast głównie właśnie wszystko pochodzi z właśnie tego searcha z Google. Natomiast dużo również widzę jest wizyt z Reddita, z YouTube'a, czy choćby z Pinteresta, więc jak najbardziej to również te jak widać social media mają sens i fajnie działają na sklep internetowy, więc tak mniej więcej właśnie działa ten sklep internetowy. Zaczynał od sprzedaży tych produktów, wiadomo, w formie dropshippingu, natomiast z czasem na pewno te produkty jakby już sam wykupił, mają magazyny i sprzedają. Natomiast do dziś można te produkty właśnie, ja widziałem bardzo dużo tych produktów, między innymi niektóre z nich właśnie wstawiliśmy na naszą stronę, natomiast właśnie te produkty również można sprzedawać na dropshippingu. Jeżeli prowadzisz dropshipping, bądź sprzedajesz na OLX-ie, czy na Allegro, eBayu, Amazonie, czy gdziekolwiek indziej, no i męczysz się z wyborem tych produktów, bądź nie wiesz, co sprzedawać, żeby zarobić, to zapraszam Cię na platformę dropbeast.pl, gdzie znajdziesz produkty, które już działają, produkty, które już się sprzedają innym ludziom, natomiast jest jeszcze wystarczająco dużo miejsca na to, żeby powiedzmy wejść, ze względu na to, że głównie sprzedają je osoby w Stanach Zjednoczonych, na przykład w Polsce jest tego troszkę mniej. Jest ogólna analiza tych produktów, krótkie opisy na ten temat, oczywiście link do AliExpress, oczywiście mamy również, wrzucamy, jakie są najkrótsze czasy dostawy, gdzie jest sprzedawany ten produkt, jaka jest reklama. Jeżeli ktoś prowadzi reklamę na Facebooku, to od razu ma tutaj reklamę, link do tej reklamy. Można zobaczyć, jak ta reklama, jakie ma statystyki, oczywiście przykładowe grupy odbiorców tej reklamy, no i analiza skuteczności właśnie tych reklam na Facebooku. Mamy również dostęp do bardzo wielu produktów z różnych niszy, czy też wrzucamy produkty, które mają bardzo krótkie czasy oczekiwania do Stanów Zjednoczonych. Są to tam około 4 dni najwcześniej może przyjść taki produkt, czy też najkrótsze czasy właśnie oczekiwania, jeżeli chodzi o tą dostawę do Polski, więc również są tego typu produkty zamieszczane na naszą platformę dropbeast.pl. Tak więc w tym filmie byłoby na tyle. Dziękuję za oglądnięcie. Mam nadzieję, że inspirowałeś się tym, co robi witryna, sklep internetowy Satechi i zaczniesz sam sprzedawać w internecie.